Siema, siema, witam w sobotę wszystkich moich kochanych widzów. Jak widzicie, chilluję się w ten upał. W sumie już teraz trochę jest mniejszy. Więc stwierdziłem sobie trochę, że będziemy sobie dziś nagrywać to. Prosiliście mnie o CD Projekt. Proszę bardzo, jest CD Projekt. Dziękuję. Jedziemy! Dobra. Zaczniemy może sobie od listu prezesa do akcjonariuszy. Będę czytał, tak? Takie najważniejsze rzeczy tam trochę sobie skrócimy. Najważniejszym dla nas sprawdzianem był start kampanii promocyjnej gry. Tej tam Cyberpunk 2077. Światowa premiera zwiastuna Cyberpunka zwieńczyła konferencję platformy Xbox bezpośrednio poprzedzającą rozpoczęcie targów E3. Co tam się czyta, nie znam się na to. Sama gra była pokazywana w zamkniętych prezentacjach podczas E3, a następnie w sierpniu na Gamescomu. Papierkiem lakmusowym był też udostępnienie 48-minutowego filmu. Da. Chyba nie muszę dodawać, że każdy, kurwa, wie, jak się skończyło to. Bardzo pozytywnie. Świetny PR, świetny, kurwa, marketing, wykorzystanie wizerunku Keanu'ego Reevesa, jak i go samego, jest tutaj po prostu mistrzostwem, kurwa. Jest bardzo udane. Na YouTubie mówię o tym, pokazuję memy na ten temat oraz pokazuję memy memów na ten temat i gadają o memach. Także jest git. Także po prostu marketing jest zajebisty. Piękna euforia tutaj, to oczekiwanie na grę jest to wszystko super, świetnie to wyszło i tu to bez dwóch zdań jest zajebiście. Nad grą pracuje ponad 400 osób, więc nie mało. Dalej. W 18 podpisaliśmy Cyberpunka pierwszą umowę na fizyczną dystrybucję w Północnej Ameryce, Warner Bros. Home Entertainment i Bandai Namco w Europie. Obie firmy to sprawdzeni partnerzy, z którymi współpracowaliśmy nad sukcesem gry Wiedźmina 3. I ja tutaj dodam może, że Wiedźmin do dziś daje świetne przychody w spółce. W sumie mamy już podpisaną umowę na dystrybucję w kilkudziesięciu krajach i kolejne są w toku. Nasza długa produkcja Gwint przeszła w ubiegłym roku duże zmiany projektowe, w październiku miała swoją premierę. Razem z nią zadebiutował fabularny spin-off. Kurwa, co to jest spin-off, wiesz? Nie. Ech, się przygotowałem. Wojna krwi! Gwint, tak różny do otworzonych przez nas do tej pory dużych RPG-ów, pozwoli nam zbudować nową kompetencję i stworzyć od podstaw kompletny zespół, więc są ambitni, próbują nowych rzeczy, tak? Zdolny do produkcji zarządzania grami w modelu GAS.
Game as a service. A, grę jako serwis, dobra. Zbudujemy naszą firmę, bla, bla, bla. O, zwiększyliśmy moce twórcze, więc się rozwijają. Jest duży rozwój twórczy zarówno w głównej siedzibie w Warszawie, jak i w krakowskim studio. Również w minionym roku CD Projekt Red został wzmocniony o bardzo uzdolniony zespół z Wrocławia. I otwieramy na kolejne studio, tak, do grupy dołączyli też twórcy ze Spokko, którzy pracują nad nieogłoszonym jeszcze projektem mobilnym. To jeszcze coś jest o Gogu, ale to już nie ma takiego dużego znaczenia, więc to pomijmy. Dobra, przechodzimy do finansów, tak, normalnie ta analiza fundamentalna. Ranking BB, nie wiem, co to znaczy. Dobra, ryzyko bankructwa Z-Store jest to praktycznie zerowe, w ogóle nie ma tutaj o czym rozmawiać. Do analizy technicznej zaraz przejdziemy. I teraz uwaga, zobaczcie to, jak to kurwa opada. Opada, opada, przychody roczne opadają już ostatnie 2 lata. Dobra, dziwne, dziwne. Zysk, a to nie, to jest operacja. O, też zysk operacyjny opada. To po opodatkowaniu tego. Roczny zysk netto opada. Czyli co? Mamy tutaj swego rodzaju dywergencję przychodów i zysków opadających do zajebistych wzrostów akcji. No, taki prosty wykres to mamy. Czyli co to jest? Co to jest, moi drodzy? Euforia! Euforia! Póki co nie ma tutaj jakby... Kurwa, inaczej. Wszystko opiera się na dużej nadziei, że gra będzie zajebista w chuj. O, w ten sposób. Dlatego kurs rośnie. Nie ma tu totalnie przełożenia fundamentalnego. Oczywiście, no wiadomo, wcześniej w chuj zarobili na Wiedźminie, tutaj to świetnie to widać, tak, tak, tylko przez ostatni, potem kolejny rok, no tak to sobie szło jak szło, jak widać, nie? Ale zobaczcie, aktywa rosną, tak, kapitał własny rośnie, tak, zobowiązania, no tak, teraz urosło, tak. Także to jest dobry znak, no firma się rozwija, tak, dobra. Dalej, przepływy operacyjne, cash flow, jak ta gra Kiyosakiego. Dojrzałe przedsiębiorstwo, plus, minus, minus, tu nie mam w ogóle pytań, jest dobrze, tak powinno być, jest i świetnie. Coś tu można dodać? Nie. To są mało istotne wskaźniki, przynajmniej dla mnie. Dobra, wartość, no wiadomo, rentowności. Zobaczcie ROE, tak? Bardzo ważny wskaźnik. A nie, co to jest? Zysk do netto, bardzo wysoki. Niesamowicie przewartościowany wskaźnik 198. No masakra, słuchajcie. To nie jest normalne. <clears throat> Cena do wartości księgowej 20. No to też jest nieźle, bardzo wysoko. Przegrzanie jest przegrzanie. I zaraz o tym przegrzaniu porozmawiamy sobie w ujęciu technicznym. Cena do przychodów też potężna, potężna, no <laughs> nie mieści się w skali.
No, dobra. Dalej tak. O, teraz będzie rentowność. Będzie to sama sytuacja, co z przychodami i zyskami ogólnymi i operacyjnymi i netto. Też, jak widzicie, tutaj ROE nam spada. Było potężne, niesamowite. Wiedźmin potężny, super sukces, super. Tak, i dalej mamy tu niestety równie pochyłą na dół. Tak. Udział kapitałów pracujących to jest ten. Pracuje potencjał jak największa. No też lekko opadała, tak? Lekko opadała. Nie ma takiej wartości, to jest bardziej relatywny wskaźnik. Też spada. Zaraz przejdziemy do konsensusu. Zadłużenie, nie wiem, na tym rynku to chyba jest normalne, że to zadłużenie jest zajebiście niskie i jeszcze przez ostatnie lata spadło, więc tutaj właściwie nie ma żadnych problemów. Udział kapitałów własnych w aktywach powyżej przekracza prawie że dwukrotnie z kawałkiem. Także tu też jest super, bardzo stabilnie pod względem zadłużenia, właściwie nie ma, no tu nie ma zadłużenia, no nie ma, no po prostu robią swoje i wyjebane. Podsumowanie to tam już, podsumowanie jest na tle jakby gry wideo i WIG-u szerokiego, świetnie co wygląda pod względem właśnie ROE, ROA, marży operacyjnej, to wszystko to jest super, bez dwóch zdań. Porównanie wypłacalności wskaźników przepływów pieniężnych w branży średnio, jeżeli o to chodzi, dług super, CG, Capital Gearing 0,12, super w stosunku do reszty, w stosunku do, tak, no zarówno do branży, jak i do WIG-a. No. Także tutaj wszystko jest fajnie. Aha, i płacą dywidendę, dywidenda była w maju tego roku, więc nie było jej rok temu, ale teraz znowu jest, tak? Także super pod tym względem. Także reasumując, pewne aspekty są super, ale przychody, zyski opadają. I wzrost opiera się właściwie na jakby euforycznej nadziei. Mhm. Co nie znaczy, że no, spółka już nie udowodniła, że potrafi zarabiać, bo potrafi, udowodniła to. Zresztą to widać tu wcześniej. Dobra, teraz przechodzimy sobie, jeszcze chciałem tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz. Atuty inwestycyjne, może jeszcze przypomnę, jak niektórzy nie są w temacie. Duży potencjał rozwoju rynku gier na świecie. Szacowana wartość globalnego rynku gier 150 miliardów dolarów. Silna ekspozycja grupy kapitałowej CD Projekt na rynek globalny. Przychody z eksportu stanowią 96% przychodów ze sprzedaży ogółem. Grupa współpracuje z 23 dystrybutorami w 109 krajach świata. Znaczący pakiet akcji w posiadaniu doświadczonego zarządu. No. Marka Wiedźmin rozpoznawalna na całym świecie i ambitne cele w strategii na kolejne lata do 2021 nie stoją w miejscu. To już omawialiśmy. Teraz jeszcze zobaczmy akcjonariat. Akcjonariat Nationale Nederlanden posiada 5,20%.
To jest też jakiś tam malutki atut, ale akcje wolne w obrocie, czyli free float, to 61%. Słuchajcie, słuchajcie, generalnie im mniejszy free float, tym lepiej. 50 to jest takie dla mnie maksimum, tutaj jest ono wyższe, co mnie w sumie dziwi. Chociaż nie, w sumie mnie nie zdziwi, bo większość graczy woli napierdalać w gierki niż kupować akcje. <laughs> Więc może tak znowu nie powinno się tym tak znów sugerować, tak? Dobra, przechodzimy do wykresów. I wykres tutaj jest najciekawszy. Kurwa jebane tabelki! Dywidenda była tu niedawno płacona. No to były podane wyników. I teraz słuchajcie, mamy tu ważny poziom. Cena jest na ważnym poziomie. Kiedyś już on był, nie został on przekroczony, teraz na chwilę został i szybka nawrotka. Mamy tutaj ewidentną, jakby to nie chcę się teraz rysować, konsolidację, być może, jak dla mnie na pewno, dystrybucję, tak? Także tu już się powinna zapalić czerwona lampka tym, co chcą kupować teraz akcje. No jak dla mnie są one teraz po prostu drogie. Nie ma to przełożenia totalnie, cena te wzrost ostatnie na wyniki, które opadały przez ostatnie, no nie wiem, powiedzmy półtora roku. Tak, zobaczcie, tutaj mamy te wolumeny duże, jakieś tam klimaksy są, tak? I potem walka na tym poziomie. Cienie, zauważcie, proszę bardzo, kurwa, od góry pobieranie, pobieranie, jep, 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 szybki skok i szybkie pobieranie i tu znów ostatni dzień i ten taki pinek, nie? Więc jak tu mamy no jeszcze skumulowany sobie wolumenik wysoki, tu opada, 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 tu był przez chwilę znów taki troszkę większy, na wyższym poziomie cenowym, ale nie tak duży jak tutaj. Więc dla mnie jest to dosyć silny znak na to, że pod względem tym technicznym tych wszystkich to ogonków wolumenów i jakby słabnącym socie, kto wie co to sot, to wie, a ja już wytłumaczę o co chodzi, po prostu te szczyty są coraz bliżej siebie, tak? Tak jak tutaj to fajnie rosło, szybko były te szczyty oddalone od siebie, tak tutaj już to słabnie, słabnie, tak? To jest to, nie ma tego momentum wzrostowego, opada, zmniejsza się, pada jak fiut. <coughs> No, więc po prostu na moje będzie duża korekta. Korekta może sięgnąć nawet poziomu 180. Spokojnie może sięgnąć poziomu powiedzmy 195. Czy wtedy kupować? Jeżeli już chcesz kupować, to podziel sobie te pakiety kupna na raty, bo na pewno nie utrafisz idealnie, idealnie w dołek. Nie ma kurwa szans. Ja bym sobie to podzielił na parę transz. Sama spółka jest zajebista, na pewno jeszcze urośnie. Ale ja bym się teraz osobiście spodziewał większej korekty i na tej korekcie próbował sobie dokupowywać akcje. A kto lubi, kto ma możliwość, niech sobie po prostu shortuje tą spółkę. Czyli po prostu niech zagrywa na spadki, bo jest taka możliwość też. I teraz jest na to dobry moment, moim zdaniem, nawet już teraz w tym momencie. Jeżeli cena dojdzie znów tu, tym bardziej, o ile wolumen będzie mniejszy niż teraz. Jak tu sobie spojrzymy, jak będzie mniejszy gdzieś na tym poziomie, a będzie cena wyżej gdzieś tu, no to dla mnie to jest dosyć silny znak, że można sobie poszorcić, popróbować na spokojnie. No i tyle, tak to widzę.
Short sell, kurwa, na CD Projekcie. Spółka jest zajebista, ale do kupna teraz nie jest najlepsza. Na korekcie większej tutaj, tak gdzieś tutaj szukać. No, daj mi whisky. Siema. Ty, coś ty, kurwa, kupił? No piwko sobie kupiłem. Jak chcesz należeć do klubu Ptakuna Damiana, to musisz pić whisky, a nie czerwone szczyny. Rozumiesz? Dobra, dobra, przepraszam. Przynieś słomkę sobie, zobaczę, co to jest. Yo.